Ty wiertłem go zabijesz, debilu.
Yy, dobra.
Słuchaj, Lisek!
Co?
Gówno, to znaczy, jak, jak w nocy będzie taka dziura, to uważaj w podłodze, jak będzie dziura, wejdziesz do tego i uciekamy.
Dzięki.
Ale jak będzie dziura w podłodze, uważaj, jak się zacznie robić dziura, bo, bo spadniesz najwyżej, więc uważaj.
Dobra. Ale patrz, ja po prostu mogę drzwi wyważyć, no.
Dobra.
Przecież one na się niczego nie trzymają.
Nie, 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 bo się policja tam.
Ale patrz, one się niczego nie trzymają, no.
Ale tam jest horda policji, cię zabije.
To był jeden policjant.
Ale y, w dupie ich je, mam w dupie dwa rewolwery.
O kurwa. Okej, dobra, niech będzie.
Dobra, idziemy. Ale masz dużego żula.
Dobra, czekaj, to która będzie godzina? Macie tutaj jakiś zegarek?
Nie.
Mówią wam, jakie macie godziny?
Nie. Mam zegar w sobie, jest jedenasta.
No kurde, dobrze. E, No to jak będzie dwudziesta trzecia...
Dobra, poczekajcie, mam zegarek, sprawdzę, jest trzynasta zero zero.
O.
O, trzymaj, jak będzie dwudziesta trzecia, to wtedy.
Blisko byłem. A nie, a nie zero zero? zero zero będzie lepiej.
To może być zero zero.
No i zajebiście.
To będzie zero.
Tak, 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 dobra. Pa, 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 pa,
A.
Nara, bracie.
pa.
Nara!
Elo.
Y, to tak, my już się z nim zobaczyliśmy.
No, no, panie Mieciu, my już zmywamy.
Y, Do widzenia, do widzenia, tak.
Elo.
No.
Siadaj, zanim się kapnie, że coś kręcimy.
Ej, chodź zobaczyć, jak wygląda teren wokół policji.
Dobra. No wie pan co, ja jednak jeszcze się przejdę na papierosa. Przygapię się.
Dobra, chodź, idziemy.
E, no dobra, idziemy, idziemy. Dobra, e, Mieciu, Mieciu mówił, że tu obok gdzieś można zrobić.
Czekaj, on jest...
E,